Adam Roguski prosto z parkietu. W najem długoterminowy nie opłaca się inwestować, bo demografia jest taka, że za chwilę każdy z nas odziedziczy mieszkanie, nie będzie najemców na rynku, a w najem krótkoterminowy turystyczny też się nie opłaca inwestować, bo w Polsce jest zimno, bo fiskus ostrzy sobie zęby na nieruchomości. No i najważniejsze, żebyśmy nie zostali oszukani przez deweloperów, a już z rynku condo to w ogóle. Taki obraz rynku można mieć, jeśli się przeczyta to, co się pisze w social mediach, a jak jest naprawdę w roku 2025, zapraszam na rozmowę z ekspertką. A w naszym studiu Marlena Kosiura z portalu Inwestycjewkurortach.pl. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, zacznijmy od condo. To jest taki gorący temat, zwłaszcza w ostatnim czasie, bo słyszymy o projektach, które, mówiąc delikatnie, nie wypaliły, nie dostarczają tego, co inwestorom było obiecane. Sam model na papierze wygląda bardzo fajnie. Inwestujemy w pokój w hotelu, właściwie w jego budowę. Deweloper nam ten hotel buduje, a operator tym hotelem zarządza. No i pieniądze spływają do nas na konta. Część inwestycji wręcz obiecuje pewne stopy zwrotu w skali roku, no i różnie z tym bywa. I pytanie, czy ten rynek jest już skreślony totalnie, czy jednak jeszcze działa i właściwie jaka jest jego skala? Możemy się posłużyć takim wykresem, który przygotował Emerson Evaluation. To są dane po pierwszym półroczu, jeśli możemy wyświetlić. I to jest pewien obraz rynku. Oczywiście każdy ma różną metodologię, ale te jasne słupki to są istniejące pokoje w szeroko rozumianych inwestycjach condo albo apartamentach na inwestycyjnych. Szare to podaż, która do połowy tego roku przybyła, no a te ciemne to szacowana podaż, jaka przybędzie do roku 2027.
Więc mniej więcej tak liczby wyglądają. No jak ten rynek wygląda? Jest źle?
Skala faktycznie jest duża, natomiast ja może zacznę od tych condo skandali, jak ja to nazywam. Mam wrażenie, że to jest trochę never ending story. Już tyle sytuacji mieliśmy, kiedy kolejny condohotel okazuje się, że niewypłacalny, czy ma turbulencje. Natomiast to nie zniechęca kupujących i w sumie dobrze, bo sama koncepcja condohotelu i takiego pasywnego zysku nie jest złym pomysłem inwestycyjnym, czy jakby sposobem na dywersyfikację na rynku nieruchomości. Natomiast no zawsze gdzieś tam na początku biznesu stoi firma, stoją ludzie i ich wiarygodność i profesjonalność. I myślę, że to jest głównym problemem tego rynku, a nie obiecywane tam 7 czy 8%. Natomiast wracając do skali, no te dane faktycznie są mniej więcej podobne też u nas. My ten rynek trochę dzielimy. Według danych z maja tego roku jednostek działających w kondohotelach, przy czym kondohotelach rozumianych jako inwestycje, w których kupujący musi oddać lokal w wynajem, czyli nie może tego samodzielnie wykorzystywać, nie może sobie znaleźć operatora. Tych jednostek działających w całej Polsce, w kurortach i w miastach było 47 tysięcy. Natomiast w budowie, realizacji jest w tej chwili około 11 tysięcy nowych takich jednostek i one powstają zarówno w kurortach, jak i miastach. Natomiast no, rynek ma problem, to jest też problem dla hotelarzy, bo te skandale głośne, które przewijają się przez wiele mediów, no też branża typowo hotelowa, gdzie właściciele obiektów jakby nie sprzedają tego w modelach condo, ocenia, że to jest no po prostu jakby uderzające w wizerunek całej branży hotelowej.
Jeśli chodzi o ten potencjał rozwoju rynku, to ile jeszcze takich inwestycji może wystartować? Tutaj jest pytanie głównie o nasycenie.
Znaczy na pewno spowolniło tempo sprzedaży takich lokali. To już nie jest ten rynek, który był 4-5 lat temu. Nieruchomości wybudowanych, już gotowych do kupienia jest bardzo dużo, więc te projekty, które były planowane nowe, część z nich jest zawieszona i słusznie, bo jednak no, rynek musi wchłonąć to, co jest do sprzedaży, a naprawdę mamy praktycznie w każdym kurorcie budynki, które stoją, budynki condo hotelowe, apartamentowe, w których kupujący mogą po prostu wejść, obejrzeć lokal, zobaczyć, że ta inwestycja jest wybudowana, jak działa. Więc na chwilę obecną raczej takiej dynamiki nowych inwestycji nie jest ona duża.
No właśnie problem z tymi inwestycjami jest taki, że wchodzimy najczęściej na starcie, czyli ten obiekt dopiero będzie musiał zostać zbudowany, skomercjalizowany i dopiero będzie mógł pracować na nasze zyski.
Więc gdyby komuś teraz przyszło do głowy, że może jednak szukać inwestycyjnej okazji na tym rynku, to jakie trzy takie złote rady dla potencjalnego inwestora by były?
No na pewno absolutnie. Wiarygodność dewelopera, wiarygodność operatora. Jeśli to jest duża spółka, która już działa w tym segmencie, działa w segmencie hotelowym i jakby skupia się nie tylko na deweloperce i sprzedaży lokali, ale też na działalności hotelowej, no to wiadomo, że jakby ich biznesem jest nie tylko marża deweloperska, ale też działalność hotelowa, więc absolutnie wiarygodność podstawa. Dwa, lokalizacja, czyli miejscowość, która potencjalnie jest w stanie generować, mieć całoroczne obłożenie, będzie po prostu przynosić przychód. Czyli mimo wszystko jednak duże, znane kurorty, duże miejscowości. Te mniejsze miejscowości, no nie skreślałabym ich, ale jednak no, wiążą się z pewnym ryzykiem. I trzecia rzecz, no właśnie wiarygodny operator, taki hotelowy, ewentualnie jakby możliwość zamiany tego operatora i tu z kolei wracamy do lokalizacji, bo jak jest dobra, to nawet jeśli jeden operator sobie nie poradzi, to można go zmienić na innego.
Mhm. Jak widzimy, są takie trzy grupy główne, powiedzmy geograficzne, czyli pas nadmorski, góry i aglomeracje. Jak tu wygląda sezonowość? Czy aglomeracje dają trochę lepszy potencjał, czy wcale nie?
No zdecydowanie, dlatego że jednak miejscowości w miastach, po prostu miasta to jest rynek i turystyczny, ale też rynek biznesowy, więc te hotele nie opierają się wyłącznie na turystach, którzy przyjeżdżają na wypoczynek. Z kolei wcale nie jest tak oczywiste, jeśli chodzi o sezonowość gór i morza. Mówi się w powszechnej opinii, że góry pracują dwa sezony. Niekoniecznie, bo pracują też jesienią. Na przykład wiele hoteli ma bardzo dobre obłożenie wrzesień, październik teraz. I tak jest zawsze. A z kolei morskie lokalizacje też są coraz chętniej odwiedzane zimą. W ferie są hotele, które mają jakby obłożenie przez całe ferie, więc no, trudno powiedzieć o takiej typowej sezonowości dla każdego z regionów.
Mhm. A czy dobrym pomysłem jest kupowanie mieszkań na wynajem krótkoterminowy? No można się zająć tym samemu, można powierzyć takie mieszkanie firmie wyspecjalizowanej w najmie. Czy to ma sens, czy tutaj też no, nabudowane i nasprzedawane zostało już za dużo?
Znaczy myślę, że na rynku, jeśli chodzi o ten rynek wynajmu turystycznego mieszkań, czyli tak zwany short term, który na świecie się bardzo, bardzo dynamicznie rozwija, w Polsce też, w Europie, wszędzie. No, problemem nie jest sama podaż i popyt, tylko raczej regulacje, do których zmierzają właściwie wszystkie państwa, wszyscy włodarze w miastach, ponieważ no, w Polsce oczywiście tej skali jeszcze nie mamy, no ale znamy przykłady z zagranicy, gdzie ta podaż wynajmu krótkoterminowego spowodowała, że jednak tych mieszkań w centrach miast do mieszkania jest coraz mniej, więc władze zaczynają reagować. Polskę też takie regulacje czekają i nie uciekniemy od tego, ponieważ w maju przyszłego roku wchodzi rozporządzenie Unii Europejskiej, do którego musimy się dostosować. No i w tej chwili trwają prace nad tym, jak to uporządkować, aczkolwiek te prace trwają też już wiele, wiele lat, więc kiedy projekt ustawy ujrzy światło dzienne, trudno powiedzieć. On miał być według zapowiedzi ministerstwa do 30 września, ale niestety nadal go nie mamy.
Według oryginalnych zapowiedzi to nawet te założenia mieliśmy poznać o wiele, wiele wcześniej, ale do tej pory no rzeczywiście ich nie ma. Te główne założenia wynikające z unijnych przepisów przewidują co? Przede wszystkim rejestrację takich mieszkań.
Tak, i to jest akurat bardzo dobry punkt, bo to o tym mówią właściwie włodarze wszystkich miast i kurortów też, bo takie miejscowości jak, nie wiem, Świnoujście, Kołobrzeg, Zakopane, trochę też Sopot, tak, całe Trójmiasto też narzekały na problem z rosnącą skalą wynajmu mieszkań. Dla włodarzy miast największym problemem, ale też dla wszystkich innych, którzy z tym rynkiem mają do czynienia, jest brak wiarygodnych danych. Więc oficjalna rejestracja pozwoli zobaczyć w ogóle skalę, jaką mamy. No i władzom lokalnym być może w jakiś sposób reagować, jeżeli tego wynajmu będzie za dużo i po prostu sterować troszkę tym rynkiem.
A można oszacować szarą strefę? Jaka to jest część rynku? Bo słyszymy różne mity. Słyszymy też, że po wprowadzeniu takiej rejestracji na przykład w Hiszpanii no mnóstwo ofert z portali oferujących najem musiało zostać zdjętych. I to też czeka nas w Polsce, jeśli taka rejestracja zostaje wprowadzona. Wszystkie mieszkania, które nie będą miały tego numeru, nie będą mogły być wystawiane na takich portalach.
To prawda, no ale tak, nie mamy oficjalnych rejestrów, nie mamy oficjalnych danych pokazujących skalę tego rynku. Nie ma więc oficjalnych danych pokazujących szarą strefę. Faktycznie pojawiają się bardzo różne informacje. Kiedyś na jednej z konferencji branżowych miasto Sopot informowało, że u nich w miejscowości 60% takich mieszkań jest wynajmowane w szarej strefie. No ale kiedy już zaczęła się dyskusja wokół szczegółowych danych i jak to zostało wyliczone, to w zasadzie okazało się, że nie do końca wiadomo. Więc faktycznie ta szara strefa jest, o tym nawet mówią firmy operatorskie z tego wynajmu, więc uporządkowanie tego rynku pozwoli. Hiszpania faktycznie pokazuje, że nadanie numerów, licencji i wciągnięcie do całego tego systemu przede wszystkim tych dużych portali typu Booking czy Airbnb powoduje, że można jakoś tą szarą strefę określić, ale no też taka ciekawostka z kolei ze Stanów, gdzie ten rynek jest bardzo rozwinięty, pokazuje, że Rejestracja, likwidowanie szarej strefy i zmniejszenie ofert wynajmu krótkoterminowego wcale nie wpłyną na spadek cen nieruchomości i cen wynajmu mieszkań. I to jest przykład z Nowego Jorku, gdzie te restrykcje obowiązują już ponad półtora roku chyba i mimo tego, że z rynku wiele ofert zniknęło, to ceny wynajmu lokali na mieszkania wcale nie spadły.
Mhm. A kupowanie apartamentów za granicą, czy to może być takie nowe condo? Mamy bardzo dobrze udokumentowany rynek hiszpański, wiemy, ile tam Polacy kupują. Z tych danych można wyinterpretować, że kupują dla siebie, a nie inwestycyjnie, z pewnych względów, które da się wyczytać ze sprawozdań.
Tak jest.
No ale bardzo dużo takiej kampanii marketingowej jest przede wszystkim w internecie. Pamiętam też, że ambasada polska w jednym z takich egzotycznych państw wręcz ostrzegała przed takimi ofertami.
Tak jest. No tutaj nagłówki z social mediów, z mediów działają, rozbudzają wyobraźnię, że to jest tanie, szybkie, łatwe i warto inwestować za granicą w różnych kierunkach. Natomiast rzeczywistość jest taka, że faktycznie wiele firm na tamtych zagranicznych rynkach nie bywa wiarygodnych, a przede wszystkim kupujący nie są w stanie sami ocenić po prostu wiarygodności tej inwestycji, nie znają systemów prawnych, podatkowych, no i stąd są te wszystkie pułapki. Natomiast te zakupy w większości, tak jak pan mówił, w Hiszpanii, w innych krajach też raczej są dokonywane na zasadzie second home'u albo po prostu ochrony kapitału, tak? Chcę mieć nieruchomość za granicą i kupuję, niekoniecznie z myślą o zarabianiu.
Także uważajmy, uważajmy, uważajmy. To chyba jest najlepsza rekomendacja, jeśli chodzi o te rynki, o których rozmawialiśmy, a rozmawiałem z Marleną Kosiurą, inwestycjewkurortach.pl.
Dziękuję.